Witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w GTA San Andreas. Przechodzimy drugą już misję, tym razem z Ryderem. W tej misji będziemy musieli iść do fryzjera i do pizzarni. Niezbyt trudne zadania, ale... Dobrze, więc idziemy. Jak mówiłem, będę zbierał bronie, które wam pokazałem tam kiedyś, w specjalnym odcinku. A weźmiemy sobie dredy, stać nas na to. Tak się składa, że to nie są dredy, ale też mogą być. Może być. Musiałem źle wziąć, dobra, mniejsza to. Tak, oni mają głuche dialogi, ale teraz będziemy musieli iść do pizzarni. Ja po prostu mam dźwięk w dialogach wyłączony. Dobrze, więc idziemy. O nie, ale on zły. Czy mi się wydaje, czy on nie ma czapki? O, chyba nie ma. Dobra. Tak, możemy go zabić i dostaniemy wtedy strzelbę. Co jest chyba łatwym rozwiązaniem.
Dobrze, więc na tym skończymy dzisiejszą misję.
Later, homie.
Pamiętajcie, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie.